Kochani, nie no, żartuję, syntezator nie używa takich słów, jak laski na Insta. Drodzy widzowie, dzięki, że wciąż podsyłacie nam różne materiały, które udało wam się wystalkować na profilach rolników, uczestników, ich rodziny i znajomych. Wiecie, że u nas wiadomości przeważnie się sprawdzają i to w dużej mierze dzięki wam. My także staramy się te rewelacje weryfikować w jakiś sposób, ale są tacy, którzy zupełnie ich nie weryfikują. I tutaj wybijają się szczególnie takie portale pokroju Plotka, który notorycznie wrzuca jakieś randomowe komentarze ludzi niezwiązanych w żaden sposób z programem i robi z tego newsy. Wiecie, coś w stylu, pani Aninka z Częstochowy obejrzała sobie kilka odcinków i myśli, napiszę, że Marlena będzie z Waldemarem, bo ona chce dzieci, on chce dzieci, to pasują. I bam, oni już mają artykuł, że Marlena jest z Waldemarem. Albo pan Marek z Podszczytna napisał sobie komentarz, że Seweryn jest z Martą Manowską, bo skoro go broni tak, to coś jest na rzeczy. I bam, kolejny news. Ciekawe źródło informacji. I taki news właśnie trochę wstrząsnął widzami Rolnika, bo Plotek napisał, że Ania i Jakub się rozstali, w oparciu o komentarz. I tu uwaga, że do tanga trzeba dwojga. Pewnie jakaś fanka budki suflera, ale wiadomo, czasem czyta się sam nagłówek, bo po co od razu tekst, tam i tak nic mądrego nie wymyślą, i zawrzało. I tutaj postanowiła wypowiedzieć się sama mama Ani, którą nazwaliście sobowtórką Barbary Kwarc. Mamy Ani artykuł zdecydowanie rozśmieszył, obok słowa straszne dodała mnóstwo śmiejących się emotek. A kiedy inna fanka podłapawszy, że to mama Ani, napisała, że pani wie najlepiej. Mama Ani tylko to potwierdziła. Nie ma już chyba wątpliwości, że na ten moment Ania i Jakub są razem i nic nie zwiastuje ich rozstania, skoro potwierdza to sama rodzicielka Ani.